Dotarłem chyba do najbardziej turystycznego miasta Uzbekistanu. <laughs> Do Samarkandy. Tu jest dużo turystów, jak widzicie z tyłu. Idę szukać swojego hostelu, bo tutaj nie ma couchsurfingu, nie znalazłem nikogo. Eee, no i co? Zwiedzamy Samarkandę.
My же честно зарабатываем.
Ja już w moim hostelu, ładny. Mam swoją zasłonkę, więc spoko. Jest światełko, jest gniazdko. Dobra, ja ruszę na miasto. Dziś tylko szybki spacer wieczorny. Zaraz obok mojego hostelu znajduje się Registan, dokładnie. Robi wrażenie ogromne. Aczkolwiek myślałem, że będzie trochę większe. Ale, ale jest zajebiste. Plus muzyczka, klimacik, światła. Turystycznie, ale fajnie. Kolejna atrakcja to Bibi Hanum, wybudowany na przełomie trzynastego i czternastego wieku. Wielokrotnie e, próby remontowania były tu podejmowane, do tej pory jest remontowany. Widać, że jest mocno zaniedbany, ale powiem szczerze, że przy innych atrakcjach, które tu już widziałem albo które zobaczę, to myślę, że robi takie przeciętne wrażenie. Zaraz obok meczetu znajduje się Siyob Bazar, a że ja lubię bazary i mam nadzieję, że wy też je lubicie. Aczkolwiek wygląda na jakiś pusty i spokojny, tak z daleka. No ale może się rozkręci w środku. Jest to największy bazar w Samarkandzie, ale jakiś taki rzeczywiście spokojny. Nie ma krzyków, nie ma... Niektóre stanowiska są pozamykane. Może taka pora, ale nie wiem, w sumie nie zrobi na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia, aczkolwiek wiadomo, warto się przejść zawsze. No dobra, spędziłem tu jakieś pięć minut. Przeszedłem w sumie wszystko i idę dalej. Kolejne miejsce do zobaczenia to Aleja Mauzoleów Shahizinda. No i wchodzimy do środka. To pierwsze miejsce, w którym dla obcokrajowców cena wynosi tyle, dla lokalsów tyle. Czyli dla lokalsów to jest trzydzieści centów, a dla obcokrajowców dwa dolary. Cena dla obcokrajowców jest sześć razy większa. Z jednej strony zrozumiałe. E, gdzieś tam kraje zachodnie raczej więcej zarabiają niż tutaj. A z drugiej tak poczułem się trochę wykorzystany. Aleja powstała na wzgórzu, nieopodal lokalnego cmentarza. Tutaj porozmawiałem też z lokalnymi ludźmi, mówią, że dlatego jest na wzgórzu, by być bliżej Boga. Ten mauzolea, ale każdy jest, każde to wejście to jest oddzielne mauzoleum. No i to jest dla tych bogatszych oczywiście, nie? Kurde, ale robi to ogromne wrażenie, ten styl, ta, ta niebieska kolorystyka mi się bardzo podoba.
Naprawdę. Robi to ogromne wrażenie. Ja tu siedzę już od czterdziestu minut, tutaj chodzę, patrzę, robię foteczki. Mega. Wszystkie te mauzolea powstały w wieku piętnastym, czternastym, tym okolicy. Niektóre nawet w dziewiętnastym są, ale, ale większość to czternasty, piętnasty. Tu możecie zobaczyć różnicę między odnowionym e, elementem mauzoleum a starodawnym, w sensie z początku. Widać bardzo dużą różnicę. Większość tych mauzoleów, które tutaj są, zostały wybudowane, e, są z czasów Timura i wybudowane również przez Timura lub jego rodzinę. To, przy którym siedzę, to właśnie wybudował on, w sensie zlecił budowę. I było to mauzoleum dedykowane, przeznaczone do jego siostry. Serio, bardzo mocno polecam to miejsce wszystkim. Jeśli będziecie, na pewno tego nie ominiecie, no bo to jest kluczowe miejsce do zobaczenia, ale tak przypomnieć chciałem. Polecam. W wielu miastach można spotkać jeszcze pomniki Islama Karimowa, który był tak naprawdę prezydentem Uzbekistanu. Panował jeszcze chyba pięć lat temu. W chwili obecnej już nie panuje, jest nowy prezydent. Większość ludzi mówi, że jest lepiej. Zmieniło się dużo e, od czasów e, Karimowa. E, między innymi to, że można tutaj przyjechać swobodnie. Nowy prezydent otworzył granice Uzbekistanu. Wcześniej Uzbekistan był bardziej państwem takim policyjnym, zamkniętym. Sorry, ale świeci mi strasznie słońce w oczy. E, aczkolwiek nowy prezydent dopuścił bardziej e, takiej islamizacji kraju. E, można spotkać coraz więcej kobiet w burkach, coraz więcej kobiet e, w ogólnie okrytych chustami. E, co jest dobre i co nie, to, co jest dobre i niedobre, no zależy dla kogo oczywiście. E, ludzie, którzy są e, bardziej religijni, są zadowoleni, ludzie, którzy są mniej religijni, są zaniepokojeni tym, że te <coughs> ugrupowania islamistyczne mogą bardziej działać w tym kraju. Jestem właśnie w samym centrum miasta Samarkanda, e, na placu Registan. Chyba takim kluczowym i najważniejszym i najbardziej istotnym, najbardziej znanym z pocztówek, z internetu, ze wszystkiego zabytku samego miasta. Czym jest Samarkanda? Co to za miasto? Miasto, które ma pięćset dwadzieścia tysięcy mieszkańców według Wikipedii, według lokalsów jest to około miliona ludzi. A historia miasta sięga szóstego wieku przed naszą erą. Wielokrotnie bombardowana, wielokrotnie niszczona we władaniu różnych narodowości, od Arabów, poprzez Rosjan, poprzez Turków. To, co jest też istotne, to Samarkanda jest miastem, które rozwijało się bardzo mocno w historii, dlatego, że była kluczowym miastem na Jedwabnym Szlaku. To tędy biegł jedwabny szlak łączący Europę z Chinami. To tutaj zatrzymywało się wielu podróżujących tym szlakiem.
Taniej niż, niż Biedronce. O!
A, taniej niż w Biedronce.
Taniej niż Biedronce, super zniżki.
<laughs> Thank you.
Okay, have a nice trip.
Thank you, thank you. Taniej niż w Biedronce. Widzicie, wszyscy tu zagadują po polsku. Nie tylko po polsku, po rosyjsku, po angielsku. O osiemnastej trzydzieści, gdy już e, ściemni się trochę, zapalane jest światło. No powiem wam, tak jak myślałem, że ten plac jest trochę większy, bo w internecie zawsze się patrzy z tych panoramicznych zdjęć, tak tutaj naprawdę super, super. W Samarkandzie spędziłem dwa dni. Jest tu co robić i co zwiedzać, ale trzeba jechać dalej. Ja już jestem w Taszkencie. Tak podsumowując jeszcze Chiwę, Bucharę i Samarkandę, to moim faworytem chyba jednak jest chyba Samarkanda. Tak naprawdę. Później Buchara, później Chiwa. Są różne opinie, ale... O, idę, bo przyjechał po mnie kolega. Właśnie przed chwilą zrobiłem test na COVID z racji tego, że nie wiadomo, czy lecąc do Polski przez yy, Stambuł trzeba go zrobić, czy nie. No kosztuje tutaj dwadzieścia dolarów, więc nie jest tak źle jeszcze. Ja go zrobiłem z racji tego, żeby być pewnym i żeby nie stracić biletu, ponieważ bilety są drogie. E, a mówi się tutaj i też dzwoniłem do ambasady polskiej i rozmawiam właśnie z Alim, który pracuje w ambasadzie, tam czeka na mnie, e, że według Uzbekistanu, żeby opuścić Uzbekistan, trzeba mieć test. Chodzi tu oczywiście o kasę. Jeszcze ostatnie chwile w markecie przed wyjazdem, przed moim wylotem do Polski. Jestem w sklepie z, z kołysankami, kołyskami chyba, nie? E, zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Tutaj są ozdoby takie. E, pokażę wam tam, bo tam jest postawione tak, jak powinno to wyglądać normalnie. I wygląda to następująco, zobaczcie. To jest kołyska, tutaj kładzie się dziecko, a tu jest taka dziura. Aaaa, taka dziura, do której się wsadza to. To jest taki pojemnik i tutaj czymś takim, tu się wsadza siusiaka. I tu dziecko sika. No nie wiem, to jest bardzo skomplikowane, ale podobno to się używa do tej pory i to jest dla chłopaków coś. To coś jest dla dziewczyn. Mm, ciekawe narzędzie. Normalnie jest to używane. Nasiba mówi, że używała tego dla swoich synów również, więc e, ciekawe rozwiązanie, ciekawe. I tu jest taka kołyska, to się normalnie buja dziecko.
No i po prostu dziecko sobie leży. Nikt się tym dzieckiem podobno nie przejmuje cały dzień. Dziecko sobie leży, tutaj to sikanie spływa czy kupa i tak sobie po prostu to jest. Nie wiem, czy zrozumieliście, jak działa ta kołyska, ale dla tych, co chcą zgłębić ten temat, w opisie wrzucam link do filmu, który dokładnie to tłumaczy. No i jeszcze jedno miejsce, moim zdaniem bardzo ciekawe. To jest miejsce, w którym, zobaczcie, coś podobnego do trumny, ale nie jest to trumna. Jest to yy, miejsce, są to naprawdę takie pudła na posag kobiecy. E, I z takim oto posagiem kobieta jest oddawana przed ślubem mężowi. Niedużo to powiem szczerze. No i co znajduje się w takim posagu? W takim posagu znajduje się nie pieniądze. Nie pieniądze się znajdują, moi drodzy. Znajduje się taki niezbędnik żony, czyli o, tutaj w ogóle pokazują mi, że taki, to jest taki prawdziwy, metalowe. To nie, tutaj się znajduje, to jest niezbędnik żony, w którym znajdują się jakieś ubrania, poszewki na e, kołdry, na poduszki. A nie, nie pieniądze, nie pieniądze, nic. A, tam jest jeszcze większe, zobaczcie. Ale zależy, zależy jaka, jaką, jaki posag ma kobieta. No i pamiętajcie, żeby w Uzbekistanie też się targować, bo trzeba się targować w Uzbekistanie, nie? Zawsze trzeba się targować w Uzbekistanie. Pierwsza cena jest zawsze wyjściowa, a dla turysty to już w ogóle jest taka, że szok. Najczęściej jednak e, przewyższona pewnie jednokrotnie albo dwukrotnie, nie? Dla turysty.
Dwukrotnie, najczęściej dwukrotnie.
A w ogóle to poznajcie Aliego, który poprowadza mnie dzisiaj po e, Taszkencie. Na co dzień mieszka w Polsce, a nie tutaj, ale teraz jest e, w Taszkencie, bo pochodzisz stąd, nie?
Dokładnie.
Ale mieszka już od siedmiu lat w Polsce, ale przez e, sytuację pandemiczną na razie siedzi tutaj, ale wróci. Więc zobaczymy się pewnie jeszcze w Polsce.
Na pewno.
Panowie tutaj są tylko i wyłącznie cinkciarzami. Najstarsza ulica, tutaj można wymienić kasę, ale już to nie jest za bardzo modne, ponieważ e, kasa w normalnym bankomacie i na rynku czarnym jest taka sama, więc się nie opłaca.
Отель Узбекистан.
A, skwer? W Taszkencie odbywa się właśnie festiwal filmowy e, w jednym z budynków, który został zbudowany przez ostatniego prezydenta, który do tej pory nie był dostępny dla e, normalnych ludzi. Zarówno Ali, jak i Nasiba chcieli wejść, zobaczyć, jak tutaj to wygląda. I powiem wam, wygląda bardzo, bardzo fancy, bardzo bogato. E, ładnie, w fajnym stylu. Taki biały, no mi się kojarzy właśnie z Uzbekistanem taki styl. Biały kolor, czarne okna, czarne jakieś takie wykończenia. Widać tutaj pieniądze.
Pieniądze podatników, ale nikt za to oczywiście, nikt z tego nie może korzystać na co dzień, to jest smutne. Ostatnie chwile w Uzbekistanie. Ja siedzę pod hotelem, najsłynniejszym chyba hotelem w Uzbekistanie. Mianowicie nazywa się on Hotel Uzbekistan. I mam nadzieję, że Wam się moja przygoda tutaj podobała. Dajcie znać w komentarzu oczywiście, czy się podobało, czy nie. E, podsumowując, Uzbekistan, świetni ludzie, naprawdę. Chyba mogę ich porównać do ludzi z Iranu, którzy do tej pory byli moimi ulubionymi ludźmi, najbardziej mili, miły, miłymi ludźmi, najbardziej otwartymi, chcącymi pogadać, pomóc. E, kuchnia? Nie, a mi nie przypadła do gustu e, kuchnia uzbecka. Natura? Dużo pustyni, mało gór. Ja oczywiście lubię góry, ale mimo wszystko i tak jest super. E, tutaj, mimo tego, że tych gór nie ma tak dużo, oczywiście są, tylko trzeba je, do, je dobrze poszukać. E, miasta. Miasta są super. Naprawdę, jeśli ktoś lubi e, architekturę, Samarkanda, Chiwa, e, Buchara, szok. Naprawdę piękne miasta. E, zdziwienie, że można takie coś w ogóle wybudować, takie, takie piękne. No i lokalne przeżycie, które przeżyłem, lokalne przeżycie, które przeżyłem. Lokalne życie, czyli e, moja przygoda w Biszoreku. Naprawdę cudowni ludzie e, poznani na wsi. Zachęcam do podróżowania lokalnie, w sensie takim rozmawiania z lokalcami. Wtedy się poznaje najbardziej e, daną kulturę. Żegnam się z wami i widzimy się w następnej Ahoj przygodzie. Heja!